Dobrej pogody życzy sponsor. Staropolska Szkoła Wyższa w Kielcach. Uczelnia o międzynarodowym charakterze. w w w kropka s t s w kropka e d u kropka p l.
W nocy zachmurzenie małe do bezchmurnego nieba. Nie powinno padać. Temperatura spadnie do piętnastu stopni. Wiatr będzie wiać słabo z południowego wschodu. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie dziewięćset osiemdziesiąt trzy hektopaskale i w kolejnych godzinach będzie stabilne. Sytuacja biometeo obojętna. Od rana prognozowane jest zachmurzenie małe, pod wieczór możliwy wzrost zachmurzenia i przelotne opady deszczu, niewykluczone burze. Na termometrach do trzydziestu dwóch stopni. Wiatr będzie wiać słabo z kierunków południowych i zachodnich. Ciśnienie atmosferyczne w południe w Kielcach wyniesie dziewięćset osiemdziesiąt trzy hektopaskale i w kolejnych godzinach będzie stabilne. Sytuacja biometeo niekorzystna.
Dobrej pogody życzy sponsor. Staropolska Szkoła Wyższa w Kielcach. Uczelnia o międzynarodowym charakterze. w w w kropka s t s w kropka e d u kropka p l.